Siemanko, jestem Bęben Mordeczka, to kolejny odcinek, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i oglądajcie do końca. Elo. Ja właśnie wróciłem z wyjazdu, jak ktoś oglądał poprzedni odcinek z wyjazdu, to raczej wie, co to jest. To jest poroże jelenia. Możecie zobaczyć na odcinku z wyjazdu, że były jelenie. Proszę obejrzeć, naprawdę fajny odcinek wyszedł. Tutaj sztuczny pająk, ale to dlatego, że właśnie niedługo będę kupował sobie pająka raczej. Tu będzie pająk, zapomniałem, jak się nazywa, zaraz wam powiem. A tu jeszcze będzie jakiś nadrzewny, bo to jest trochę wyższe terrarium, trochę większe, więc czekajcie do końca, ja zaraz wam powiem na końcu odcinka, jaki właśnie będzie tutaj, a jaki tu. Elo. Jest agama. My tu nie jesteśmy, jesteśmy dla agamy, ale tutaj nalamy jej wody. Wy sobie wejście agamę, ja zaraz przejdę dalej. No, słuchajcie, oglądajcie agamę. Jeszcze ona raczej aktywna nie jest. Jak przejdziemy do gekonów, to może być ciekawiej. No tu może być ciekawiej, bo myślę, że jakiś gekon wyjdzie. Już nie mówiąc o tym, że tam jest jeden. Chwila, spróbuję go pokazać. Chwila, sekunda. No, zobaczcie, tutaj siedzi gekon, zobaczcie, co zrobi. A ja naleję po prostu cicho wodę. Ciekawe. Pamiętajcie, że to nie są jakieś też... To nieźle, będę mordeczkę zrobiłeś. Ja im tutaj zawsze podlewam, żeby ta woda wyparowała. I żeby mieli trochę odparowanej. No to teraz lecimy do roślin. Dobra, słuchajcie, rośliny jak zwykle będziemy podlewali. O, zabezpieczenia. Słuchajcie, tutaj pewnie będą gekony lamparcie. Dobra, podlejemy tu, tu i tu. Słuchajcie, ta roślina przyjmuje dużo wody i średnio się odżywia. Ta zielona, o ta tutaj, jest, bardzo daje jej wody i właśnie się rozwija. A ta za to jest tak sucha, tak sucha jest ta, że naprawdę mało co mówić, a bambus jak zwykle siedzi i rośnie. Ale już jest długi, powiem wam. Powiem wam, że naprawdę długi jest. Dobra, to teraz idziemy do kaktusa i do palmy. Dobra, kto oglądał przedostatni odcinek, wie, co to jest. To są... Ja teraz wam wytłumaczę na szybko, a wy obejrzcie potem odcinek sobie. To jest dokładnie Dobra, no i nasza palemka. Podlewamy. Żebym trafił. Dobra. Chwila, muszę dolać wody. Dobra, słuchajcie, już mam wodę. Dolewamy. Dobra, przechodzimy do agamy. Dobra, słuchajcie, jeszcze tutaj. U agamy. Dobra, słuchajcie, ja zapraszam na poprzedni odcinek. Dajcie łapkę w górę, subskrypcję. Dziękuję za oglądanie do końca. A my się widzimy w następnym odcinku z BMW Mordeczką. Elo!